Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Właśnie premierę miał najnowszy klip dotyczący Doctor Strange in the Multiverse of Madness, w którym mieliśmy sporo nowych scen. Tak więc dzisiaj je sobie wszystkie omówimy, tak żebyście byli na bieżąco, bo jest o czym gadać, bo w tych 40 czy 30 sekundach dostaliśmy dosyć sporo nowych informacji, także nie marnując więcej waszego czasu, zabieramy się za omówienie nowych scen. Na samym początku Doktor Strange mówi, że multiversum to kwestia życia i śmierci i tutaj ma na myśli to, co mówił w poprzednim zwiastunie, że o koncepcie, który został wprowadzony niedawno do MCU, czyli multiversum, wiemy zaskakująco czy zadziwiająco mało. Następnie Doktor Strange przychodzi do Wandy prosić o pomoc, co widzieliśmy już w pierwszym i drugim zwiastunie. To nie jest żadna nowość. Tutaj natomiast mówi, że mógłby użyć pomocy jednego z Avengers, na co Wanda mówi, że jest wiele innych Avengers, którzy są pewnie chętni do pomocy. Na co Doktor Strange mówi, że jej twarz wróci na śniadaniówki. I to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ pokazuje po pierwsze, że Doktor Strange poszedł do Wandy, a nie do kogoś innego, bo miał pewnie listę przyjaciół do wyboru, ale Wanda jest jedną z najsilniejszych postaci w całym MCU. Druga sprawa jest taka, że Doctor Strange in the Multiverse of Madness ma być pierwszym horrorem w MCU i dobrze wiedzieć, że w tym filmie nadal są żarty takie typowe dla MCU, które widzieliśmy w każdym poprzednim filmie. I dobrze, że z tego nie zrezygnowano, bo bez tego byłoby zbyt mrocznie moim zdaniem. A pamiętajcie, że ten film nadal ma kategorię wiekową PG-13. W kolejnym ujęciu widzimy Wandę w kostiumie Scarlet Witch, która walczy w miejscu, w którym w pierwszym zwiastunie widzieliśmy Doktora Strange'a. I teraz pozostaje nam pytanie, czy walczy z Doktorem Strange'em, czy u boku Doktora Strange'a. Z tej krótkiej sceny nie możemy tego wydedukować, jednak od samego początku uważałem, że najpierw Wanda będzie wrogiem Strange'a, jednak później zmieni strony i będzie pomagała Wongowi i Strange'owi w walce z ostatecznym złem. W kolejnej scenie widzimy trochę więcej Mordo świrującym z mieczem, jednak zwróćcie uwagę na jego lewą dłoń. Wydaje się, jakby coś tam trzymał, coś, co studio Marvel usunęło z tego klipu. Jak myślicie, czy według was to może być tarcza zrobiona z magii Doktora Strange'a? Tylko jeżeli jest to tarcza, to jaki był sens w jej usuwaniu? Dlaczego mielibyśmy jej nie widzieć, skoro wszyscy wiemy, że Mordo ma takie same umiejętności jak Doktor Strange? Być może trochę gorsze, być może trochę lepsze. Nie wiemy, co się z nim działo między 2016 a 2020 którymś. Zależy, kiedy się film dzieje.
I w następnej scenie legenda tego kanału, czyli Iron Man powraca. Jeżeli to jest oczywiście Iron Man, ponieważ dostaliśmy rozszerzenie sceny, o której wszyscy tak naprawdę rozmawiali w internecie, czyli wariant Kapitan Marvel w troszeczkę lepszej jakości. No i zwróćcie uwagę sami, kto to może być. Z tego zdjęcia ewidentnie widać, że jest to mężczyzna, tylko że w MCU widzieliśmy już różne warianty różnych postaci, tak jak na przykład Sylvie była wariantem Lokiego, także to nie definiuje tego, że to nie może być Iron Man albo że może być Iron Man. W każdym razie, czy według Was ta postać wygląda trochę jak Tom Cruise? W kolejnej scenie dostajemy pierwszy wgląd na nowych wrogów Wonga, Doktora Strange'a i kogoś jeszcze, o kim wspomnę za chwilę. Potwory w MCU to nie jest żadna nowość. Najnowszy potwór pojawił się w Moon Knight, odcinek pierwszy, jako wysłannik jednego z egipskich bogów. To był ten pies Anubisa bodajże. W każdym razie tutaj wyglądają na takich, z którymi się nie dyskutuje. W kolejnej scenie widzimy fajną umiejętność Wonga, w której zmienia tarcze na miecze, co pokazuje, że z defensywy idzie w ofensywę. No i wspomniałem o kimś innym, a tym kimś innym jest oczywiście Scarlet Witch. I teraz zwróćcie uwagę na ustawienie tych wszystkich postaci. Te potwory wyglądają, jakby walczyły ramię w ramię z Wongiem i Scarlet Witch przeciwko komuś. Jednak to jest MCU, to jest studio Marvel i gdyby to był pierwszy film i pierwszy zwiastun, jaki widzimy, to może bym w to uwierzył. Jednak pewnie jest tak zmontowany, żebyśmy wierzyli, że te potwory walczą ramię w ramię z naszymi bohaterami. Prawdopodobnie jest ich znacznie więcej niż tylko dwa i Scarlet Witch i Wong są otoczeni takimi potworami, a tamte po prostu atakują ich od tyłu. Ale jak myślicie, czy te potwory to będą jakieś minionki Wandy albo Wonga, które nauczyła się przyzywać? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. No i w ostatniej sekwencji widzimy, jak Defender Strange pojawia się w miejscu, w którym w pierwszym zwiastunie widzieliśmy pierwszy raz Gargantosa i Amerykę Chavez. Na grafikach promocyjnych Defender Strange ma kostium czerwono-czarny, tutaj jednak ma niebiesko-czarny. Czy to oznacza, że jest to kolejny wariant do kolekcji Doktorów Strange'ów w tym filmie? Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że kolory to tylko kolejny pretekst do sprzedania kolejnych zabawek. Tak więc to było szybkie omówienie tych 40 sekund. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, no i dajcie mi znać oczywiście, co uważacie o tym Iron Manie, który na razie powiedzmy, że zostaje Iron Manem, dopóki ktoś nie udowodni, albo dopóki Kevin Feige albo w studio Marvel nie powie, że to nie jest Iron Man. Także rozpisujcie się w komentarzach, a ja zapraszam Was do przyszłych filmów, a jeżeli nie chcecie ich ominąć, to zostawcie suba z dzwoneczkiem. Na razie.